Wygrałam 20 milionów na loterii, ale nikomu nie powiedziałam. Tego samego dnia poszłam do pracy, wróciłam autobusem, zrobiłam sobie jajecznicę i oglądałam ten sam serial co zawsze. Bałam się, że coś się zmieni, że ludzie będą chcieli ode mnie rzeczy, a nie będą już widzieć mnie. Minęły 3 miesiące, aż pewnego wieczoru zadzwonił mój ojciec. Zapytał, czy mogłabym dorzucić się do mieszkania, bo w domu brakuje pieniędzy. Mieszkałem już sama, ale powiedziałam, że zobaczę, co da się zrobić. W końcu powiedział wprost. Potrzebuję 25 tysięcy na spłatę hipoteki, bo nie wyrabiają. Miałam miliony na koncie, ale nie dałam mu tych pieniędzy od razu. Skontaktowałam się z prawnikiem, chciałam to załatwić jako anonimową darowiznę. I wtedy, przeglądając dokumenty związane z mieszkaniem, natrafiłam na coś dziwnego. Fakturę, z której wynikało, że do spłaty zostało nie 25, a 5 tysięcy. Cicho przelałam brakujące 5 tysięcy, żeby nikt nie wyleciał z mieszkania, i pojechałam do niego. Zapytałam spokojnie, po co mu było tyle. I wtedy się posypało. Powiedział, że ma długi u ludzi, którym nie da się nie oddać, że przez lata był uzależniony od hazardu i to się wymknęło spod kontroli. Obiecałem, że pomogę, że coś odłożyłam, ale że idzie na terapię. Zapisałam go do prywatnego ośrodka, najlepszego w kraju, bez kolejek. A potem wróciłam do siebie, zrobiłam jajecznicę i odpaliłam serial. Nadal nie wiedział, że to była kasa z loterii. I pewnie nigdy się nie dowie.